Dobry wieczór, chłopcy i dziewczęta. Wykonałem nożyk. Kawał noża. Jest to Lauri P T. Nie wiem, dlaczego oni zaznaczają L P T. Widać Lauri P T, gdzie krawędź ostrza ma sześćdziesiąt trzy herce twardości. Jest to no, najwyższa w naszej bajce nożowniczej. Długość osiem centymetrów z haczykiem, no, tam szerokość e, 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 dwa i sześć centymetra, czarny dąbek, poroże renifera mosiądz. Będzie spoczywać w takiej pocheweczce, w takim domku ze skóry. Na razie jest w tym kwiatek pierdyknąłem. Nawet nie wiem, jaki to jest kwiatek. O, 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 o. Oczywiście nity na koniec i początek, żeby się nie rozpierdzielało. Dwunitowa szlufka. Duża szlufka. No. I to by było na tyle, drodzy chłopcy i dziewczęta.